Cześć, witam Was wszystkim na, witam Was wszystkich na moim kanale, na Kodzie Tarota. Może tymi rękami macham, przepraszam, poprawiam sobie tutaj wszystko. E, witam Was na Kodzie Tarota, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, zrobimy sobie taki rozkład. Um, twoja sytuacja obecna, Twoja obecna sytuacja e, versus Twoje najwyższe dobro, czyli Twoja sytuacja, w jakiej się znajdujesz, kontra to, co powinieneś zrobić, żeby dojść do swojego najwyższego dobra w tej sytuacji. Tego, co Ci najbardziej służy, dobrze? Tego, co Ci najbardziej służy w tym Twoim problemie, w tej Twojej obecnej sytuacji. Zrobimy sobie taki rozkład, słuchajcie. Każdy z czym tam się boryka. Pamiętajcie, że ten rozkład nie jest też dla wszystkich. Szukajmy, szukajmy, znajdujmy to, co jest dla nas, to, co w głębi duszy mówi nam, że to jest opowieść o nas. Nie, nie każda opowieść jest o nas. Trzeba o tym po prostu pamiętać, więc nic do, na siłę sobie tutaj nie przyporządkowujmy, <clears throat> bo mówię, nie zawsze wszystko jest dla nas i nie wszystko jest o nas. A, a często ludzie jakby patrzący w tarota mają taką tendencję, żeby na siłę sobie pewne sytuacje przyporządkowywać i potem są rozczarowani, że to nie jest o nich tak do końca, bo, bo nie wszystko jest o nas, nie? W głębi serca po prostu wiemy, który rozkład, które czytanie jest dla nas i tak dalej, więc robimy sobie rozkład. Um, moja sytuacja obecna e, versus moje dobro, to co powinien, powinienem zrobić dla swojego dobra. Ok. Wyjmiemy sobie, nie wiem, pięć kart. Wyjmiemy albo może wylecą. <clears throat> Tak najbardziej lubię. Dziękuję. Tutaj jest Twoja problemowa sytuacja, Twój problem, który Cię trapi. Teraz to, na co nie masz już wpływu, bo prawdopodobnie jest przeszłością, ok? E, teraz to, na co masz wpływ. To, na co masz wpływ. Co jeszcze możesz zrobić. Czekajcie, przepraszam, bo karta poleciała. Muszę ją sobie zgarnąć. Ja już ją widziałam. Ale okej, odwracam dla Was, będzie to niespodzianka. To, co mogę jeszcze zrobić. Co mi pomoże w rozwiązaniu problemu? Co mi pomoże w rozwiązaniu mojego problemu? To jest tu, a w środku wynik. Wynik tej mojej, tego mojego problemu, tej mojej najbliższej sytuacji. To jest tu. I tak na razie sobie zostawiamy. Tu jakieś miłosne sprawy u spodu talii, jak zawsze <laughs> u mnie. Miłosne sprawy.
Jakaś potrzeba wielkiego kontaktu z osobą, która jest twoją drugą połówką. W ogóle same buławy, słuchajcie, same buławy. Wielki ogień, wielka namiętność, wielkie pożądanie, wielka chęć kontaktu. Tu jest jakaś bardzo atrakcyjna kobieta się pokazuje i wielka chęć z jej strony kontaktu z mężczyzną prawdopodobnie, który jest um, połówką drugą, ale no i ten mężczyzna też będzie dążył do kontaktu. Coś takiego się pokazuje wcześniej, przed powiedzmy październikiem, bo robimy sobie rozkład na październik. I twoja sytuacja, jak ona się pojawia? Odsłonię sobie po kolei karty. <laughs> Okej. Mhm. Okej. No, powiem coś takiego. Jejku. Tu jest po prostu jakiś Romeo i Julia i prawdopodobnie e, jakieś rody Montecchi i Capuletti, ponieważ to, co powiedziałam chwilę przed, chwilkę temu. Romans, namiętność, wielkie pożądanie, bardzo dwie sprawcze osoby, które wręcz dążą do siebie. One w tych kartach są nastawione w swoim kierunku. Bardzo potrzebują skontaktować się, być razem. Dążą do tego, do świętowania, do radości, że są razem. Te dwie osoby, one chcą być razem w tych kartach. Cztery karty buławiane, ogniowe. I, on, i wszystkie cztery są piękne. Wszystkie cztery karty są po prostu piękne. I teraz tak, pierwsza karta, która się pojawia, to jest problem. I kartą problemu w tym rozkładzie jest rodzina. Po prostu. Nie będę tutaj wymyślała interpretacji. To jest karta rodziny. Problemem w, jakby w, w realizacji tej relacji jest rodzina kogoś, być może was obojga. Dwóch osób może, które to oglądają, które mają się ku sobie. Problemem jest jakaś rodzina, jacyś rodzice, być może jakieś wasze rodziny, które może już macie. To jest rodzina taka, powiedzmy, już ugruntowana. Tutaj są, wiecie, dziadkowie, rodzice, dzieci, zwierzęta. To jest po prostu rodzina z tradycjami, to jest rodzina z jakimiś poglądami na to, jak ma być, jak ma być, żeby było komuś dobrze. To są ludzie, którzy doradzają, to są ludzie, którzy <clears throat> gnają z dobrą radą. To są ludzie, w tej rodzinie są ludzie, z których opinią trzeba się liczyć, wiecie, należy się liczyć, jakieś konwenanse, co ludzie powiedzą. I to jest problem. Problemem jest rodzina. Jejku, ale rozkład, dobrze. Problemem jest rodzina. <clears throat> To, czego nie możesz już zmienić.
Nie możesz wrócić do przeszłości. Hm. Nie możesz wrócić do przeszłości. Nie możesz do końca wrócić do tego, jak było. Chciałbyś prawdopodobnie, żeby było tak jak dawniej. Bo tu jest pięknie, tu jest harmonia, tu jest sentyment, tu są piękne uczucia. Prawdopodobnie nawet z tą waszą osobą. I ktoś tu chce, ale tego się nie da już zmienić. Wiecie, nie wrócimy do przeszłości. Często żyjemy przeszłością, często bardzo <laughs> ogromna masa ludzi, ogromna na tej planecie w głowie żyje w przeszłości, nie dzisiaj. Żyje dziesięć lat temu, jak zrobiła coś źle, żyje rok temu tym, co zrobiła, co mogłaby zmienić. I wielu z nas się dławi, po prostu zatruwa przeszłością. Mogłem to zrobić inaczej, a co by było? A jakby moje życie wyglądało teraz? Wiecie, to są pytania, które wielu ludzi, żyjąc w przeszłości, sobie zadaje tu i teraz. I kompletnie omija ich dzień dzisiejszy. I tutaj ktoś żyje przeszłością, ale tego już nie można, do tego już nie można wrócić w tej karcie. Nie możesz tego zmienić, nie możesz wrócić do przeszłości. Ale ja uważam, że te osoby, które się tutaj pokaza- pokazują, które tak do siebie gnają, one naprawdę mają duży potencjał, żeby nie żyć w przeszłości, żeby żyć tu i teraz, żeby budować swoje życie wspólnie. Ale nie można, tak jak mówię, wrócić do przeszłości, nie można się przeszłością zadręczać. Nie możesz, nie możesz się zadręczać przeszłością, tym, co było, bo to, na to już po prostu nie masz wpływu. Nie masz wpływu, nie wrócisz tam. Tam już nie wrócisz. Jesteś dzisiaj, tu i teraz. Tu i teraz podejmuj najlepsze dla siebie decyzje, bo tylko na to masz wpływ. Nie masz już wpływu na to, co było godzinę temu. Ani nie masz wpływu na to, co będzie za godzinę. Nie wiem, jaka będzie nasza kolejna myśl. Tak naprawdę mamy wpływ tylko na to, co tu i teraz. I da- dobrze, dalej. Na co masz wpływ? Masz wpływ na jakieś, na podjęcie decyzji. Masz wpływ na odcięcie się. Masz wpływ na odcięcie się. Wiecie co, ja to wszystko, skoro problemem jest rodzina, problemem jest rodzina w tej sytuacji. Masz, masz wpływ na to, żeby się odciąć, żeby podjąć decyzję, że jesteś samodzielną jednostką, że to ty kreujesz swoje życie. Przestań, przestań w tej karcie myśleć, co powie rodzina. Przestań sugerować się w swoim życiu doczesnym zdaniem rodziny. Wiesz, oni mogą ci doradzać. To są twoje najbliższe osoby, zazwyczaj najbliższe osoby, zazwyczaj radzą nam jak najlepiej, radzą nam dla naszego dobra, ale nie zawsze, bo one tak naprawdę nie wiedzą, Czego ja potrzebuję, ja, z czym ja się teraz zmagam. Mają dobrą wolę, ale nie wiedzą, z czym ty się w środku zmagasz. Więc tak naprawdę przyjmij radę, podziękuj za nią, ale zrób po swojemu. Zrób po swojemu. Dobrze, dalej. Co ci pomoże rozwiązać problem? Wiesz, co ci pomoże rozwiązać problem? A, hmm. Tak naprawdę musisz, musisz z czegoś zrezygnować. Musisz od czegoś odejść. Musisz um, zrozumieć, że nie możesz mieć wszystkiego, nie możesz zadowolić wszystkich, nie możesz zadowolić swojego obecnego partnera i jednocześnie rodziny. Nie możesz zadowolić ludzi w pracy i, i jeszcze trzydzieści innych osób, które tam siedzą za biurkiem. Nie da rady zadowolić wszystkich. A tu jeśli chodzi o relacje, to po prostu ty musisz podjąć decyzję. A wiecie, często decyzja wiąże się z tym, że poczujemy stratę, bo z czegoś, decydując się na coś, z czegoś innego muszę zrezygnować. I dlatego my często boimy się podjąć decyzję, bo my chcielibyśmy byśmy złapać kilka srok za ogon, a tak się nie da w życiu. W życiu często trzeba z czegoś zrezygnować, żeby zyskać coś innego, ale nie możesz zyskać wszystkiego. Tak jak mówię, nie możesz w tym rozkładzie, w tym rozkładzie nie możesz zadowolić żony, męża, partnera, partnerki i jednocześnie całej swojej rodziny. W tym rozkładzie tak się nie da. W tym problemie, o którym mówimy, o twojej sytuacji obecnej, w tej sytuacji tak się nie da. Po prostu nie zadowolisz wszystkich. Musisz poczuć biedę. Musisz podjąć decyzję, na podstawie której poczujesz, że z czegoś musiałeś zrezygnować. Ale dobrze, bo zyskasz coś innego dzięki temu. I wynik sytuacji. Powiem Ci, że jest coś fajnego. Wynik jest piękny. Uważam, że ten wynik jest fajny, bo wynikiem tej sytuacji jest balans, który osiągniesz. Poczujesz jakiś spokój. Poczujesz, że jak, złapałeś jakiś dystans. Jeśli podejmiesz decyzję, w jakiś sposób odetniesz się od zdania rodziny, poczuje, poczujesz to zubożenie, że z czegoś zrezygnowałem, to poczujesz się bardzo dobrze. W tym rozkładzie poczujesz się bardzo dobrze. Poczujesz, że w końcu, tak jak ta postać tutaj, ten anioł, że w końcu masz wpływ. W końcu mam wpływ. Ale ta karta jest w centrum. Nie mam wpływu na przeszłość, nie mam wpływu na przyszłość do końca. Ja mam wpływ na to, co jest tu i teraz.
Mam wpływ na równowagę, którą mogę osiągnąć. Bardzo fajny rozkład. To jest Twoja sytuacja. A spytajmy jeszcze, ja to przesunę tak do Was, żebyście może widzieli lepiej. A teraz spytajmy o Twoje najwyższe dobro. Jakie jest Twoje najwyższe dobro? Twoje najwyższe dobro w, w październiku, teraz. Na tą sytuację, na to wszystko, na Twoją rzeczywistość obecną. Twoje najwyższe dobro. Dziękuję. Twoje najwyższe dobro. Mhm. Okej. Wow. Niesamowite. Poczekajcie. Twoim najwyższym dobrem. A słuchaj, jest sytuacja. Hmm. Ona się, do, do, ona się do, dokładnie tyczy tego problemu. Jejku. Ona się dokładnie tyczy tego problemu. Twoim najwyższym dobrem w tej sytuacji jest powziąć takie decyzje, powziąć takie zamierzenia, które doprowadzą w swoim rezultacie do, do zniszczenia podwalin w tego, w czym siedzisz obecnie. Bo to jest, to jest twoi, twoim problemem jest opinia twojej rodziny, rodziny, to, że ty siedzisz w zdaniu swojej rodziny, w, op- w jej opinii na temat twojego życia. A twoim najwyższym dobrem na teraz jest zrozumienie, że budowanie tego wszystkiego jest drogą donikąd. To budowanie musi opierać się na, na podjęciu decyzji. Twoje budowanie przyszłości musi mm, opierać się na, na podjęciu decyzji. Na podjęciu decyzji dla twojego dobra, która spowoduje, że stare życie, twoje stare życie jakby się zawali, słuchaj. Jakby opinie rodziny, zdanie rodziny, jakby nie będzie miało dla ciebie znaczenia, bo to, to się zawali, to się zawala. Widzisz? Ta, taka, taka, taki przekaz jest. Jeszcze sobie na to patrzę tutaj, bo mhm, tak się to pojawia. Ty musisz coś stracić. Musisz uznać, że to jest opinia. Opinia innych ludzi na temat twojego szczęścia nie może tobą kierować. Bo to jest droga donikąd. I to się musi zawalić.
To się musi zawalić, musisz zacząć patrzeć na siebie. W tej relacji, w tej pięknej relacji. Dobra. No, grubo, mocny przekaz, dobra. Dobra, dzięki. Dzięki za oglądanie, dzięki za oglądanie do końca. Um, subskrybujcie mnie tam, lajkujcie. <laughs> Dzięki za piękne komentarze, jesteście kochani. Dużo, słuchajcie, zdrówka, bo już zaczyna być sezon chorobowy przed nami. Ja to odczuwam. Dużo, dużo zdrówka. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.